Gdzie jestem? Cytadela Warszawska i Muzeum Katyńskie przed listem, kochani moi, Starobielsk dnia 29 listopada 1939 roku. Jestem zdrów i dobrze się czuję. Jedyne mam poważne obawy o was. To jest tylko jedyną moją troską. Odpiszcie natychmiast, co u was słychać. Nie wiem nic, co tam porabiacie. Nie będę odczytywał, bo nie umiem tego całego przeczytać. Podpisano Stefan. Warszawa, Cytadela Warszawska. Symbol carskiego knuta, carskiej próby ujarzmienia polskiego narodu. I tu właśnie jest Muzeum Katyńskie. A ja zmierzam do Bramy Straceń.